Serce Maryi i serce Jezusa. Z pism Luizy. Dziś rano przystąpiłam do Komunii Świętej i znalazłam się razem z Jezusem. Była tam obecna Królowa Matka. Cóż za urok! Spojrzałam na Matkę i ujrzałam jej serce przemienione w Dzieciątko Jezus. Spojrzałam na Syna i ujrzałam Matkę w sercu Dzieciątka. Jezu, kocham Cię. Panie, proszę, zabierz ode mnie serce me. Jezu, miłości ma, Twoje serce we mnie włóż, proszę Cię. Mamo Maryjo, kocham Cię, kocham Cię. Mamo Maryjo, zabierz moje serce, a daj mi serce swe. Ten dzień składam w serca wasze, wyżyjcie we mnie. Amen. Spojrzałam na Matkę i ujrzałam jej serce przemienione w Dzieciątko Jezus.
Serce Maryi przemienione w Dzieciątko Jezus. Któż z nas, bracie, siostro, nie chciałby mieć takiego serca? Serca, w którym jest jedynie Jezus. Spojrzałam na Syna i ujrzałam Matkę w sercu Dzieciątka. Spojrzałam na Syna i ujrzałam Matkę w sercu Dzieciątka. Któż z nas, bracie, siostro, nie chciałby mieć takiego serca, w którym jest Maryja? O ile, bracie i siostro, chcesz i możesz, spróbujmy może w tym tygodniu tak żyć, aby w naszym sercu był Jezus i Maryja, by nasi bliscy, ci, którzy nas mijają w pracy, na ulicy, gdziekolwiek jesteśmy, by widzieli w nas serce Maryi i Jezusa.
Jak to zrobić? Codziennie rano, wyznając miłość Jezusowi, wyznając miłość Niepokalanej, prosić ich, aby zabrali nam nasze serca, a dali swoje. By nie było w nas nas samych, lecz w pełni by był Jezus i Maryja. Jest to zaproszenie dla tych, którzy mogą i chcą spróbować żyć w tych dniach w ten sposób.
Jezu, kocham Cię. Panie, proszę, zabierz ode mnie serce me. Jezu, miłości ma, Twoje serce we mnie włóż, proszę Cię. Mamo Maryjo, kocham Cię, kocham Cię. Mamo Maryjo, zabierz moje serce, a daj mi serce swe. Ten dzień składam w serca wasze, wyżyjcie we mnie. Amen.